Sól, sól i odrobina pieprzu. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w Roaring Heights. I pewnie się zastanawiacie, a dlaczegoż to, Maju, wieczorem włączasz kamerę? To takie jakieś niezgodne i jakieś takie zupełnie nie po twojemu. No tak, i ja się z Wami jak najbardziej zgadzam. I w ogóle czemu Pola w nocy o godzinie 23 jest w pralni? No, też bym chciała to wiedzieć, ale słuchajcie. Dziecko w drodze! Chodź tu, zabierz do szpitala swoją ukochaną. Idziesz? Chodź, chodź. Pełna panika, wszystko w gotowości. <laughs> A my tam w domu nic nie mamy przygotowane. Słuchajcie, kompletnie nic. Ja nie wiem, co ja tam narobiłam z tą ciążą. Ha, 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 się udało się. A tylko raz zjadłyśmy arbuza. <laughs> Gratulujemy nowej dziewczynki. Jak będzie miała twoja córeczka na imię? Joasia. Tak, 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 tak. Tak szczerze mówiąc, to nie zastanawiałam się nad cechami dla mojej córci. Natomiast w związku z tym, że mieszkamy w przepięknych okolicznościach przyrody, więc może będziemy ją uwielbiać. Czemu by nie? I może będziemy... Dajmy jej tą ekscentryczkę, co? Dobra, sama siebie dzisiaj, kurczę, poprawiam. Pojawiło się radosne maleństwo, czy chcesz dowiedzieć się coś więcej? No coś tam nie coś wiem. <laughs> Ale słuchajcie, ja muszę uprzedzić naszych rodziców młodych i szczęśliwych. Stójcie! Bo kurczę, ja muszę, słuchajcie, cokolwiek zrobić, cokolwiek tam włożyć. Przecież oni przyjadą z tym dzieckiem i gdzie ją postawią, gdzie ją położą? No nie żeby coś, ale nawijałam do was i wam komentowałam wejście z dzidzią do domku. <laughs> Ale oczywiście nie przycisnęłam ten przycisk co trzeba, więc się nie nagrało. Ale tak, kochani, no jest po trzeciej, więc trzeba będzie kłaść malinkę do łóżeczka. A ja będę kładła moich simów. I tak, jeżeli chodzi o pranie, no to ja jednak zrezygnuję z tych koszy, słuchajcie. Bo nie mamy tu pralki, na razie nie mam nawet miejsca, żeby tutaj tą pralkę wstawić, a pralnia nie działa tak jak myślałam, że będzie działać, więc bez sensu. Zatem, kochana, weź włóż Joasię do łóżeczka.
Tak, ja wiem. Bajzel nam się robi, tak? Weź, mój drogi, idź się kłaść spać, ty też. I do zobaczenia rankiem. Pozdrowienia od rodziny Zagubieńców. Słyszeliśmy, że powiększyła ci się rodzina i chcemy ci pogratulować. Rodzina Zagubieńców wysłała specjalną zabawkę dla Sima Joanna Atia. Jeśli dorastając nawiąże z nią relację, zabawka odkryje swoje specjalne dary. Wyjmij ją z poczty, aby umieścić w wyposażeniu Sima o imieniu Joasia. O, to jest dziwne. Okej, zaraz sobie zobaczymy. Ale mogłabyś się przebrać, bo tak będzie niezręcznie panu listonoszowi. No, przebierz się. Aha, to jedzenie wyborne dla naszego pieska, bo się skończyło.
Kamanu. Alabuga. Kuzip! Jiraiya!
Gdzie ona się posiała? Bella? Aha, ona sobie gryzie. Dobra, niech sobie gryzie. Słuchaj, kochana, mogłabyś tą... Weź pocztę. Weź zapłać rachunki. Good. <laughs> Twój noworodek właśnie dostał zabawkę. A ona się przeniosła automatycznie, tak. O, fluflik. <laughs> Super. Fajnie. A ty możesz, a bo ona jeszcze tam chyba, nie wiem, nie jest za bardzo chyba głodna. Ale ty też nie jesteś głodna, ale to ty, co ty zrobiłaś z tym talerzem? Nie masz go w wyposażeniu? To kiedy ty go umyłaś? Wywaliłaś go do kosza, przyznaj się. Dobra, to weź, moja droga, zacznij sobie tam pisać. Pisz dalej. Gdzie jest nasz piesiu? A tobie co trzeba do pełnego szczęścia? Możesz już to złożyć, zrekonstruować? Jak ty to zrobisz, kochany? <gasps> Ale super! Tu go postawimy. On ma jakąś aurę? Nie, ale możesz się bawić, tak? Gryźć go możesz. Ale super, a to? Pierwszy raz coś takiego widzę. O, to chyba do anatomii by się przydało, słuchajcie. To jest warte 1000 simelonów. Dobra, a co potrzeba ci jeszcze do szczęścia? Pęcherz i się nie wyspałaś, myszko. To weź może, możesz już tu siusiać, czy jeszcze nie za bardzo? Nie za bardzo. Kontakty by ci się przydały. Słuchaj, Krzysiu, przebierz się, kochanie. Przebierz się w cokolwiek. Zmień strój na co dzień. I weź może naszą Bellę na spacerek. No nie widzicie, że my tu mamy dziecko. Dopiero co opanowałam, żeby sobie spała. Dobra, weź może... Stój. Weź może odbierz. Kurczę, strasznie mi tu kamerę, tak wiecie, w jedno miejsce cały czas skupia. Co się stało się? A zepsuło ci się.
Char? Nugi Mafu. La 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 la.
No musisz wezwać technika, moja droga, bo tobie nie dam naprawić, bo jeszcze sobie krzywdę zrobisz.
Nishimuru. Oh.
Ja tylko zerknę, co robi Krzysiu. <gasps> Już mu została tylko godzina. Aha, on się załatwia. Nie, nie załatwia się. A weź mu ten, pobaw się z nim chwileczkę. Zabawa. Przeciągaj linę. Tak na sekundkę tylko, żeby dobry kontakt był, chociaż już się powinien poprawić ten kontakt. Ale wiecie, jak to jest z tymi, widzicie. Mimo że był z nim na spacerku, to jakoś tam nie bardzo to się podbiło pieskowi. Pobaw się jeszcze chwilę w aportowanie. A ty, moja droga, mogłabyś skorzystać z tego, że malutka jeszcze śpi. I weź, kochana, weź sobie kąpiel. Skorzystasz sobie z toalety. I chyba weźmiemy malutko na spacerek. Bo co, nie będziemy jej tak gibać i kisić, nie? Skoro ona lubi przyrodę, więc tym bardziej. No ja uwielbiam te spacerki z dzidziusiami i w ogóle z małymi dziećmi.
Kulash?
Jedno jedyne, co jest głupie, to to, że Simowie tak sami od siebie idą, na przykład właśnie tu widzicie, gdzie jest po prostu stromo, gdzie jest górka, gdzie nie ma chodnika i ona przejdzie się gdzieś tam. Ja nie wiem w ogóle skąd taki pomysł, żeby do starego naszego domu <laughs> ją tu włożyć i za chwileczkę znowu ją wyciągnie, no bo będzie nie po drodze jej, nie?
Ichiba.
Wiecie, znowu będzie ziemia. Trochę to głupie jest, no ale no dobra. Ale fajnie, że może iść na ten spacerek, to jest super. Tego mi bardzo w czwórce brakuje, ale być może już niedługo będzie. Może już jak to oglądacie, to są już wózki. Wow, przyszło nam coś, słuchajcie. Naucz się przepisu na falafel, a następnie przyrządź danie i przynieś je do pracy, aby otrzymać podwyżkę. Wiecie co, ja to zaznaczę, natomiast czy my w księgarni kupimy książkę z tym przepisem, to ja nie jestem pewna, szczerze mówiąc. Jakieś przepisy żeśmy już kupili.
Ale to co? To nie to, to nie to, to nie to. To nie to. Krzysiu. Charyzma, o. Wegetariańska ryba, omlet. No właśnie, czy tego przepisu nie będziemy musieli kupić, słuchajcie, aż za granicą w podróżach? Tak może być, więc jak nie będzie tego przepisu w księgarni, no to sobie to odklikamy, bo na razie nigdzie się nie wybieram z moimi simami. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tata naszej simeczki był podróżnikiem i wykonał wszystkie zadania związane z podróżami. Czy ty wracasz, moja kochana? Wracajcie, wracajcie, dziewczyny. I to, wiecie, to mnie po prostu o jakieś zawroty głowy i zawały serca <laughs> mnie to doprowadzało, bo to już było bardzo, bardzo trudne. No ale no cóż, wracasz taksówką. A mam nadzieję, że nie zapomniałaś dziecko ze sobą zabrać. Nie, na szczęście nie. Dobra. To weź, kochanie, włóż Joasię do łóżeczka. Włóż ją do końca, a my się sobą musimy też trochę zająć. Jesteś trochę głodna, tam powinno jeszcze jedzonko zostać, więc jedz sobie naleśniki z owocami. I jest godzina 19, jeszcze jest młoda godzina, więc myślę, że spokojnie możemy się zająć jeszcze naszą Bellą, bo ona jest trochę brudna. Ty sama włączyłaś telewizor? <laughs> To jest normalnie. Opieka, możesz ją wyszczotkować. Może się uda ją tak troszeczkę ogarnąć, żeby nie była taka brudna. Tutaj oczywiście ją szczotkujemy, ale zobaczcie, jak nam niewiele już brakuje, żeby sobie kupić ten higienizator. No, także możliwe, że w kolejnym odcinku już go kupimy. To będzie super. Wyspałaś się trochę? Tak. Krzysiu przyszedł, zarobił zawrotną kwotę 190 simelonów. Kurczę, brawo. Ale myślę, że tak, ty, moja droga, musiałabyś troszeczkę pogryźć cokolwiek, więc chodź tutaj i sobie żuj. I chyba ją, słuchajcie, wyślę na polowanie, na zbieranie, bo ona chciałaby to łowiectwo podbić. No więc dobra, niech ona sobie idzie, niech poszuka jakikolwiek obiekt kolekcjonerski, cokolwiek.
Dobra, niech tam sobie węszy. Natomiast tak, ty, moja droga, jeszcze nie jesteś tak całkiem śpiąca. Może byś chociaż na sekundkę jeszcze podeszła i spróbowała trochę popisać. Bo niby ta poezja była taka prosta, ale nie do końca. Krzysiu już jest. Krzysiu, mógłbyś posprzątać, a jednak cię nakarmili w robocie, no to super. To weź sobie, może użyć nie musisz, ale możesz sobie wziąć kąpiel z bąbelkami i może jak będziesz już wykąpany, to nakarmisz naszą Asinkę i będziesz mógł iść spać, myślę. A nie, nie będziesz mógł iść spać, bo ja cię jeszcze wyślę do księgarni w środku nocy, pod osłoną nocy, słuchajcie. No i niestety, moi kochani, ale nie ma takiego przepisu. Mogła w sumie wszystkie przepisy od taty zabrać nasza Pola, ale wiecie, nawet mi przez głowę nie przeszło, żeby coś takiego zrobić, no więc trudno. Ja od razu odklikam tą... Oj, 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 czekaj, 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 czekaj. Dobra, wystarczy tego pisania, moja kochana. Podejdź do maleńkiej, zmień pieluszkę, daj butelkę i od razu wyściskaj ją. Chodź, chodź, chodź. Troszkę się zajmiemy tą maleńką naszą kochaną kruszynką. A ty, mój drogi, no niestety, no będziesz musiał zrezygnować z tego, no bo no nie znajdziemy tego przepisu, więc trudno. Wracaj do domu i pójdziesz spać.
Nebakuna.
I chciałbyś kupić coś, co jest warte co najmniej 100 simelonów, wiesz co?
Chinaka.
Nakarm, nakarm malinkę, bo ona głodna jest, no.
Oh.
Ile ona ma do urodzinek?
Nebugani.
2 dni, czyli takie jeden dzień pełny, nie? To będzie chyba tak. Coś interesującego znalazłaś, kochanie. Co znalazłaś? Pustą paczkę po chipsach. No co ci powiem, bardzo interesujący obiekt, jak najbardziej. Witajcie w kolejnym simowym dniu. Pola jest szczęściarą, co oznacza, że często będzie budziła się z poczuciem, że ma szczęście. Ale ci zazdroszczę, dziewczyno. Okej. Co się tutaj dzieje, moi kochani, w naszym domku? No tak, pani jest tu wezwana, pani techniczka i słuchajcie, walczy jak lew z naszą wanną od kilku <laughs> godzin. Nie wiem, o co chodzi, ale no nie idzie jej to. O, jest, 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 udało się! Super! Nasza Pola ma pragnienie, żeby posprzątać podłogę, więc spoko, możemy to zrobić. Wytrzyj kałużę. Natomiast nasza Joasia jest chyba trochę brudna i dlatego też postawiłam tutaj ten przewijak, więc jak tylko nasza Pola wytrze podłogę, to przejdzie tutaj i wykąpie swoje dzieciątko.
No już, już mama idzie, no spokojnie. To jest bardzo fajna rzecz ze store. Ojejku, ściana.
Cookie, cookie.
I zobaczcie, i się taka wanienka robi.
Mubanki. Mushikala.
Łomatka, ale ty beksa jesteś. Samotna! O nie, no najgorzej. Rodzice spali tak długo. Ale nic. Podamy ci butelkę. Wyściskamy. Pobawimy się. I może to ci wystarczy?
Plini masinuba. Achi.
Nuba, niuba, dziuba. <laughs> Tak, tymczasem nasz mężuś kochany je, albo przynajmniej już ja zjadł. Zjadłeś, no to posprzątaj po sobie, Krzysiu.
Lord.
Żyjemy w normalnym świecie. To, że tutaj mężczyźni w tym akurat Roaring Heights są tacy... Och, jakbym posprzątał, to rączki by mnie zabolały i w ogóle woda by mnie poparzyła. No to trudno. My tutaj tak nie robimy w tym domu. Chciałbyś przeczytać książkę o dzieciach, ale ja nie wiem, tak w sumie tutaj masz wszystko ok. I dzisiaj idziesz też do pracy. A masz tą książkę u siebie w ogóle w wyposażeniu? Czytaj ponownie, czyli nie chodzi o to, nie o tą książkę chodzi pewnie. Dla ciężarnych, dziecko w drodze. No to ja nie wiem, o coś chodzi. Dobra, nieważne. My sobie to odklikamy, ale chciałbyś tak poślubić, chciałbyś fajerwerki, chciałbyś zaprzyjaźnić się z Simką Julie. Kim jest Julie? Czy z pracy koleżanka? Tak. Julie Levine. Szeregowa kuchar. Wow! Ale wiesz co, twoje relacje z córeczką nie są za fajne, chciałam powiedzieć, więc może skoro teraz twoja żona przyszła, <clears throat> zajmuje się malutką, to może ty za chwileczkę, kochany, weźmiesz ją na spacerek, co? Tatuś już wrócił, ale jak to słodko wygląda. To mniej słodko wygląda. Oho, ho, ho. A, idziecie jeszcze dalej, tak? No dobra, w porządku. <laughs> To było dziwne. Tak, Bella znalazła jakiś klejnot. To super. No a z kolei nasza Pola pisze i pisze, no i jeszcze i pisze, no i pisze. Nasza malinka śpi po spacerku. Tata ją włożył, nakarmił i włożył ją tutaj. Ta zabawka, którą dostaliśmy, ona zmienia pozycję. Tak samo jak zmienia pozycję ten tutaj krasnoludek. <laughs> Chodź tu, chodź tu, usiądź sobie na stoliczku. Skrzat zmienia pozycję co dosłownie pół dnia. <laughs> Fajny jest. <laughs> Bardzo mi się podoba. Tak, była na spacerku po miłej przechadzce. Super. No i tak, nie wiem, chyba nie zdążymy niestety dokończyć tej książki nieszczęsnej. No niestety, bo widzicie, tak po rozdziale wysyłamy do wydawcy, po rozdziale jakieś marne 40 simelonów. A my tutaj potrzebujemy, spójrzcie, no sporo, żeby nam jeszcze 890 simelonów, żeby nam awans przyszedł, bo jesteśmy zaledwie na czwartym poziomie pisania. Nie wiedziałam, że ta kariera jest aż tak monotonna i tak upierdliwie <laughs> długa, no bo rzeczywiście strasznie długo. Ale nic, no będziemy czekać, aż nasza Pola, ona już nie może, ona już ma napięcie i tak dalej. Dobrze. Jesteś pewnie głodna, no nie wszystko ci się chce, dobra. To zostaw to, kochana, nie będę cię zmuszała do ciężkiej pracy aż tak bardzo, więc weź sobie może użyj. Jeszcze nie będziesz sprzątała, moja droga, ale możesz sobie odłożyć resztki i zjemy może póki co te naleśniki, bo one są starsze, więc one niedługo się nam...
Nosh!
Ósmy poziom pisania mamy. Okej, no jesteś zmęczona, ale musisz skorzystać, kochanie, i musisz koniecznie coś zjeść. No wiem, że jesteś zmęczona, no ale no nic ci na to, skarbie, nie poradzę. Macie Malinkę, ona też trochę zużywa naszą energię. <laughs> A nasza piesia jest samotna, więc też już będzie wracała do domku. Oj, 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 oj. Skarbie, tu wszystkiego też potrzebujesz, ale ja nie dbam o tych moich simów. Chodź, chodź do domku. No i tak sobie myślałam właśnie nad tym, co zrobić z naszą tutaj rodzinką, bo trochę za szybko się to wszystko podziało. Weź zmień pieluszkę jeszcze Malince.
Wriggleboo? Oh.
Wyściskaj ją. Pobaw się.
Oh, Nushbi. Mm-hmm.
No i no chciałam przynajmniej to pisarstwo dokończyć, no ale no wyszło jak wyszło. Więc chyba zrobimy w ten sposób, kochani, że ja doprowadzę, aż malutka pójdzie do szkoły i wtedy poszukamy sobie nowego domku, jeszcze większego niż jest, bo no ja chciałabym jeszcze jedno zwierzątko, chciałabym mieć kotka, chciałabym, żeby ona miała też, wiecie, drzewko, domek na drzewie i takie tam, no wiecie, no, co wam będę tłumaczyć. Więc no, niewątpliwie będę się starała to zrobić. Idź, kochanie, włóż Joasię do kojca.
Jeszcze tylko zobaczę ona. No nie jest aż tak bardzo głodna, no ale okej.
Neba neba.
Znaczy głodna, śpiąca. Ale nasza mama jest. Zabawa też jest taka do niczego. Możesz sobie na chwileczkę... Nie, bo ty jesteś śpiąca. Dobra, chodź. Chodź, chodź. Idź, idź spać, myszko. Czekamy jeszcze na naszego mężusia. On za sekundkę będzie wracał, za 20 minut. Ale ja myślę, widzicie, on już by chciał adoptować kotka. No ale no ja nie wiem, no możemy w sumie tutaj jeszcze jest trochę miejsca, tutaj. Oj, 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 oj. Dobrze, ale póki co, kochany, to my będziemy chyba jeszcze odwiedzać sobie księgarnię. Wiesz dlaczego? Bo chciałabym, żebyś uczył się gotowania, a jedyna książka, jaką mamy, to jest tom pierwszy. Więc myślę, że lepiej by było, gdybyśmy jednak poszli kupić ten tom drugi, albo trzeci nawet chyba w twoim przypadku. Więc jedź jeszcze do księgarni i kup te dwa tomy zaległe. A ja będę tak powolutku, pomalutku już kończyć dzisiejszy odcinek. No, trochę nam zeszło. I na samo zakończenie już dzisiejszego spotkania jeszcze zrobię Wam migawkę z tego, jak sobie prezenty bierzemy oczywiście od Was, moi kochani. I tyle, skarby moje kochane, więc żegnam się z Wami, sul sul, odrobina pieprzu i pa pa! Solzetka, kochanie moje! <laughs> Dla Poli jej rodzinki już przez duże R, <laughs> ale kochana jesteś. I pozdrowionka ślę pocztą simolotniczą, ale kochana jesteś, bardzo Ci dziękuję. Oczywiście, że już się odwzajemniam i serdecznie, serdecznie pozdrawiam, kochana. Buziaki.